Cześć, witam, dzień dobry. Tym razem Triumph, Triumph Tiger osiemset, dwa tysiące siedemnasty rok rejestracji, produkcji i model dwa tysiące siedemnasty, nie, nie myląc, e, tutaj mamy na, już, e, duży tablet, e, i to jest dwa tysiące siedemnasty. Większość w ogłoszeniu, jak też wczoraj sprawdzałem, to były na małym tablecie i też wpisane dwa tysiące, na, na zwykłych analogowych zegarach i też wpisane jest dwa tysiące siedemnasty. To jest oryginalny dwa tysiące siedemnasty rok, e, modelowy motocykla. Motocykl w rewelacyjnym stanie. Naprawdę myślę, że określenie niemalże igiełka na ten motocykl jest jak najbardziej wskazane. Oczywiście absolutnie bezwypadkowy. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku został sprowadzony z Niemiec do Polski. Zakupiony był wtedy w Triumfie, nawet z gwarancją Triumpha. E, i serwisowany od A do Z. Chyba jest dziewięć wpisów, ostatni przy sześćdziesięciu dwóch tysiącach w dwudziestym drugim roku. W Polsce pojawia się ten motocykl i od razu, e, pan ro-, również robi serwis tego motocykla i niedawno zrobił kolejny serwis polegający na wymianie przednich tarcz hamulcowych wraz z klockami i na zupełnie nowe. Motor ma siedemdziesiąt tysięcy przebiegu, wygląda rewelacyjnie. Myślę, że gdybym nie odpalił licznika, nie spojrzał na zegar, to bym powiedział, że ten motocykl nie wygląda więcej niż dwadzieścia tysięcy. Eee, tarcze hamulcowe w tej chwili idealne. Nie wiem, czy mają tysiąc, czy nie mają tysiąca kilometrów. Zobaczcie, jak wyglądają szprychy w motocyklu. Po prostu fenomenalne. Opony dwudziesty drugi rocznik, grubasy. Zawieszenie przód, tył W P. No i wygląda po prostu fenomenalnie. Motor wygląda idealnie. Nawet takie zaślepki jak to. No, na wszystko, co się spojrzy na tym motocyklu, to po prostu wygląda niebywale na tym motocyklu, bo siedemdziesiąt tysięcy i, i motor wygląda po prostu jak miał dwadzieścia tysięcy. Ja tutaj będę wam powolutku wszystko pokazywał. Oczywiście tak, S W Motech założone, handbary, lusterka oczywiście oryginalne Triumpha, V T H, klamki, nie jest to AliExpress, zresztą widzicie, nie jest to AliExpress, komplet kluczyków, książka serwisowa, instrukcja obsługi, pod siedzeniem klucze serwisowe, podkładki pod kierownicę, nawigacja TomToma, ona ma dokładnie dwa lata, bo pan kupując motocykl, e, założył nawigację TomToma razem z, e, z instrukcją, blokadą i opakowaniem, które znajduje się w tej chwili w kufrze. No i motocykl, zobaczcie, jak on wygląda, po prostu niebywale wygląda ten motocykl. Zobaczcie, na każdy to jest spaw, na każdy element silnika, jakby tutaj nigdy nic nie było dotykane, jakby ten silnik był zamontowany kilka dni temu do motocykla. Nawet tu jakaś zaślepka akcesoryjna widzę na, na tą śrubę. Zobaczcie, żadnych zużyć na gumach, niebywałe. Tutaj mamy płytę Triumpha aluminiową, tutaj mamy osłonę Triumpha aluminiową. Wszystko, słuchajcie, co jest dołożone, to jest markowe na tym motocyklu. Mole Heada, I one po prostu nie mają nawet najmniejszej ryski. Nigdy ten motocykl nie został przewrócony. Po prostu wygląda fenomenalnie. Gdzie się nie spojrzy, to wszystko jest ideał. Książka serwisowa, jeśli chcecie wpisy z książki serwisowej, oczywiście nie ma, stanowi to problemu. Motocykl jest w maksymalnym już wyposażeniu, jeżeli chodzi o, o to, co można w tej chwili kupić na rynku, bo ma trakcję, mapy zmienne, różne, zawieszenie W P, no po prostu jest wszystko idealne. Amortyzator, zobaczcie jak wygląda, kolebka do dołu, idealna, wahacz, żadnych utlenień, po prostu ideał. Tylnia tarcza jeszcze oryginał i tu, albo może jej zmieniana była, bo tutaj nie ma praktycznie rantu żadnego, klocki z tyłu idealne, na feldze z tyłu jakieś takie widzicie ślady od, od użytkowania możemy znaleźć. Opona tył taka na pięćdziesiąt procent na pewno, dwudziesty drugi rocznik, oryginalny wydech. Tu zobaczcie, gdzie się nie spojrzy na ten motocykl, no wszystko ideał. Nitka, nie nitka, siedzenie w oryginałach, nie, nigdzie nie jest po, pocięte, chociaż te wygląda jakby było takim jakimś fajnym materiałem, żeby dupa się nie przesuwała, e, nałożone. No, na co byście nie spojrzeli w tym motocyklu, to po prostu wygląda fenomenalnie. Myślę, że jak ktoś nawet się by nie znał, czy nawet jakby ktoś się znał i spojrzy na ten motor, to aż ciężko wierzyć, że ktoś mógł zrobić siedemdziesiąt tysięcy na motocyklu, w którym nie widać śladów zużycia. Kierownica, nie kierownica, no, no może takie wytarcie tutaj na przełączniku, czy zużycie grzanej manetki. My tu nałożymy nakładki na te manetki takie mm, ochronne. No, grzana manetka się podgrzewa i ta guma się robi elastyczna, bardzo miękka i to jest normalne w każdym, w każdym motocyklu, nie w Triumfie, tylko w każdym motocyklu. Duży e, kap kufer do motocykla, oczywiście motor zarejestrowany, ubezpieczony, nowy zestaw napędowy na ten motocykl. Zresztą nawet jak się spojrzy tutaj, to widać, że na samym początku naciągu i dwa, no, a tu nie odciągniemy tego, nie? Ech, jedziemy dalej. Co tutaj widać z tej strony? Również wszystko perfekcyjne. No nie wiem, ciężko mi <laughs> samemu uwierzyć, że motor ma siedem dych nalotu, bo mówię, z reguły na motocykl, który ma siedemdziesiąt tysięcy, to już coś tam widać, jakieś utlenienie, jakieś gdzieś się farba podniesie, czy na dekielku. No to tutaj to myślę, że jest to aż niewiarygodne, jak dobrze ktoś dbał o motocykl. Raz, że ten motor był z Niemiec, to też dużą robotę robi, bo te motocykle z Niemiec naprawdę są zadbane i z reguły użytkowane kiedy? Wtedy, kiedy jest słoneczna, ładna pogoda w sobotę i niedzielę, to się wyjeżdża na drogę. Tutaj tak samo, no tarcze, wszystko perfekcyjne. Kolor zielony mat, taki już nowoczesny kolor, jakby nie patrząc. Tutaj również, gdzie nie spojrzymy, wszystko idealne, dosłownie.
Tutaj zabezpieczenie do nawigacji, żeby ją nam nie skradli, gdy stoi motor na parkingu. No wspaniale utrzymany motocykl, naprawdę myślę, że ktoś, kto się zdecyduje na przyjazd do naszej firmy i zobaczy ten motocykl, no i cena tego motocykla też będzie fajna, bo e, tak naprawdę one startują od trzydziestu pięciu tysięcy za takie normalne egzemplarze, nie za jakieś ulepione. No to myślę, że tutaj cena będzie bardzo okazyjna na ten motocykl, więc myślę, że warto się pofatygować. Druga sprawa, że motor wszystko robione w Triumfie, nie na życzenie, tylko na żądanie. To, co trzeba zrobić, to było robione i dzięki temu motor wygląda i pracuje e, idealnie. No po prostu moim zdaniem to jest ideał. Fajna szyba. Stan jest rewelacja, po prostu rewelacja tego motocykla, więc mówię, warto się do nas tutaj pofatygować, bo mówię, nierzadko się trafia taki ładny turystyczny motor w tak pięknym stanie, z pewną historią, z nowymi tarczami, z świetnym napędem, z świetnymi oponami. Wszystko udokumentowane od A do Z, zarejestrowane, ubezpieczony. Dobra, teraz go tutaj cykniemy. Nawigacja również pewnie tam się nam odpali. Sprzęgło i... Ojejku, brak mi tutaj ręki, czekajcie, odpalę go. O, dobra. Chodzi, wygląda rewela, nie? Żadne manetki pokazuje, że się zapalają. Tu są tryby tempomaty, nie tempomaty, mapy do przełączania, także wszystko możemy sobie tutaj regulować, zmieniać. No po prostu motor ideał. Oczywiście istnieją już manetki, się robią cieplutkie, słuchajcie, <laughs> ale moment. E, co najważniejsze, istnieje możliwość wysyłki tego motocykla e, w dowolne miejsce w Polsce, niezależnie od ilości kilometrów. To jest kolejna rzecz. E, oczywiście opcja ratalna również też istnieje, jak również istnieje możliwość e, powrotu na kołach tego motocykla. Kolejną ważną rzeczą, e, no manetki gorące to już wyłączam, e, jest ta, że e, filmik, który tutaj wrzucę, e, tworzę, wrzucę dzisiaj na YouTube, pod nim wrzucę link do ogłoszenia i na tym e, możecie sobie kliknąć ten link, otworzy Wam się strona, gdzie ten motor będzie wystawiony, a będzie wystawiony poprzez portal otomoto kropka p l. E, również na O L X-ie też motocykl znajdziecie, ale polecam Otomoto, tam będzie duża ilość zdjęć e, tego motocykla. Kolejna rzecz, e, mieścimy się w miejscowości Iława, jest to warmińsko-mazurskie województwo. Telefon do nas to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, a prezentowany Tiger to jest model dwa tysiące siedemnaście, nie dwa tysiące siedemnaście ze starymi zegarami, w starym wyglądzie, tylko dwa tysiące siedemnaście, czyli wersja po lifcie, no na maksa doposażony, jeżeli chodzi o elektronikę, o te systemy, to on już ma wszystko dosłownie, co można sobie wymierzy-, wymarzyć. Motor perfekcyjny, bezwypadkowy, w idealnym stanie, serwisowany do samego końca.
Chodzi mega. Dwa komplety kluczyków do motocykla, e, instrukcja obsługi, książka serwisowa, no i fenomenalny stan motocykla Tiger dwa tysiące siedemnaście w firmie Sylwmoto. Dzięki, cześć.